No to czułem się, że tak powiem, jakoś bardziej z tamtym okresem emocjonalnie związany, bo nie znałem tego z książek, a z żywych opowieści ludzi to, co na własnej skórze przeżywali w tamtym czasie. Więc, więc mówię, no później już raczej po szkołach e, byłem emocjonalnie związany z tamtym okresem i tak chyba pozostało.
Dobry.
A ten, a, a, ale czytając jakieś tam lektury, oglądając filmy, pewnie, że mnie to przejmowało, ale nie na jakiś tam dłuższy czas.
Tam masz western dla dziadka. Rio Grande.
Myślę, że wtedy to jakiegoś tam piętna na moim pojęciu świata nie wywarło, natomiast jak już zacząłem się znajdować między ludzi, ludźmi, którzy to wszystko przeżyli we własnym życiu, tracili rodziny i tak dalej, to
Tak jest mniejsze słońce? Tak, bo żeśmy trochę z drugiej strony chwycili, za, yy, zaczęli temat, bo mieliśmy mówić o książkach z dzieciństwa, czyli książki, które pamiętamy. E, za czasów kiedy? Powiedzmy, żyli nasi dziadkowie, nam czytali, czyli bajki, wierszyki, e, Tuwima na przykład, Brzechwę, e, Bracia Grimm.
w przenoszeniu się na przykład obu kultur, w mieszaniu się obu kultur, o tak to mniej więcej, taki to był mniej więcej temat. Zapraszam kolegę Stefana do referowania dalej.
To myśl, czy ma jakiś pomysł? Właściwie co my mówimy, jeżeli mówimy o prawdzie? To znaczy, mówię prawdę, to co to znaczy?
No wierzą albo nie.
Raczej nie, prawdopodobnie, no ponieważ ich jest większość, prawda?
A no to i panią sobie
Niech mnie pan nie robi.
No, czyli tej prawdy nie będzie. No co on mówi?
Nie, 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 nie.
On mówi prawdę im, a oni mi
zrobię. Dlaczego nie?
Nie, proszę pana, nie.
No ale to, to czy tak nie jest w rzeczywistości często?
A czemuż to nie?
Słucham?
Czy w rzeczywistości tak często nie jest, że